Pisząc historię swojego życia, nie pozwól, by ktoś inny trzymał pióro. Pewnego dnia ludzie, którzy nawet w ciebie nie wierzą, będą opowiadać wszystkim, jak wiele dla nich znaczyłeś. Samotność to cena, którą płacisz, gdy zaczynasz pracować nad sobą. Jeśli ktoś próbuje cię poniżyć, to znaczy, że już jest poniżej ciebie. Nigdy nie podejmuj trwałych decyzji na podstawie chwilowych emocji. Słowa są jak klucze. Jeśli wybierzesz je odpowiednio, mogą otworzyć każde serce i zamknąć każde usta. Pewnego dnia wszystkie te późne noce i wczesne poranki przyniosą efekty. Dobre życie ma również złe dni. Jeśli patrzysz na ludzi w swoim otoczeniu i nie czujesz inspiracji, to nie masz kręgu, tylko klatkę. Nie płacz, że to się skończyło. Uśmiechaj się, że to się wydarzyło. Uwolnij się od rad społeczeństwa. Większość z nich nie ma pojęcia, co robi. Rodzina, którą tworzysz, jest ważniejsza niż ta, z której pochodzisz. Pozwól sobie być początkującym. Nikt nie zaczyna jako doskonały. Życie ma wiele różnych rozdziałów. Jeden zły rozdział nie oznacza końca książki. Jeśli nie jesteś gotów na to pracować, nie narzekaj, że tego nie masz. Ile rzeczy byś spróbował, gdybyś wiedział, że nie możesz ponieść porażki? Ludzie albo cię inspirują, albo cię wyczerpują. Wybieraj ich mądrze. Normalność to wybrukowana droga. Wygodnie się nią idzie, ale nie rosną tam żadne kwiaty. Najtrudniejsze rzeczy do zniesienia są najsłodsze do wspomnienia. Nie oceniaj nikogo, po prostu poprawiaj siebie.
Zrób to sam. Zrób to bez pieniędzy. Zrób to zmęczony. Zrób to przestraszony. Po prostu zrób to. Najciemniejsza godzina w twoim życiu jest najważniejsza, ponieważ to właśnie ten moment kształtuje twoją przyszłość. Osoba z wielkimi marzeniami jest silniejsza niż ta, która zna wszystkie fakty. Nie dziel się wszystkim, co dzieje się w twoim życiu. Prywatność to siła. Lepiej być samemu niż w złym towarzystwie. Ludzie z najgorszą przeszłością mogą stworzyć najlepszą przyszłość. Uśmiech nie zawsze oznacza szczęście, czasem oznacza siłę. Trenuj swój umysł, aby był silniejszy niż twoje uczucia. Życie jest jak książka. Niektóre rozdziały są smutne, niektóre wesołe, ale wszystkie są konieczne do pełnej historii. Czasami to, co łamie twoje serce, naprawia twój sposób patrzenia na świat. Statek jest bezpieczny w porcie, ale nie po to są statki. Nie ma windy do sukcesu. Musisz iść po schodach. Pracując w swojej pracy, zarabiasz na życie. Pracując nad sobą, budujesz fortunę. Dążenie do sukcesu bez ciężkiej pracy jest jak próba zebrania plonów bez wcześniejszego zasiania. Działaj więcej, mów mniej. Pamiętaj, 5 lat temu marzyłeś, aby być tu, gdzie jesteś teraz. Pomyśl o tym. Strach jest tymczasowy. Żal trwa wiecznie. Jeśli mówisz prawdę, nie musisz niczego pamiętać.
Jeśli żyjesz dla akceptacji ludzi, umrzesz przez ich odrzucenie. To, co przychodzi łatwo, nie trwa długo. To, co trwa długo, nie przychodzi łatwo. Dwa najważniejsze dni w twoim życiu to dzień, w którym się urodziłeś, i dzień, w którym dowiesz się dlaczego. Nie pozwól, by wczoraj zajmowało zbyt dużo dzisiaj. Wymówki sprawiają, że dziś jest łatwiej, ale jutro trudniej. Dyscyplina sprawia, że dziś jest trudniej, ale jutro łatwiej. Martwienie się o porażkę to porażka jeszcze przed startem. Nie możesz zmienić kierunku wiatru, ale możesz ustawić żagle, aby dotrzeć do celu. Jesteś ograniczony tylko przez ściany, które sam budujesz. Jedyny moment, w którym powinieneś patrzeć wstecz, to chwila, by zobaczyć, jak daleko zaszedłeś. Aby uniknąć rozczarowania, niczego od nikogo nie oczekuj. Pierwszym krokiem do zmiany jest decyzja, że nie chcesz pozostać tam, gdzie jesteś. Życie nie jest sprawiedliwe, ale wciąż jest dobre. Nie jestem już młodzieniaszkiem, ale wiem, że to, co robię, może pomóc innym. Jeśli uważasz, że mój kanał wnosi wartość, zostaw lajka i subskrypcję. To dla mnie znak, że to, co robię, jest potrzebne. A ja w tym czasie już pracuję nad kolejnym filmem, który może zmienić twoje życie.